Cześć, tu Agata Tubimam. Zapraszam na recenzję Mata Wiejska Chatka. Tak wygląda złożona mata. Zobaczcie, jakich jest malutkich rozmiarów, jaka cieniutka. A teraz pokażę Wam już, jak wygląda rozłożona. Tak wygląda ta mata. Jeżeli Wam się zabrudzi, to delikatnie wilgotną ściereczką można spokojnie przetrzeć, ale ten brud nie powinien tak przylegać, bo to jest taki śliski materiał. Dzięki tej macie możecie posłuchać wierszyków na temat farmy i odkrywać ich odgłosy. Wiejskie zwierzątka i wesolutki farmer zapraszają na wycieczkę do wiejskiej chatki. Usiądźcie wygodnie na podłodze przed matą, naciśnijcie włącznik i gotowe. Słuchajcie melodii, realistycznych odgłosów oraz wierszyków w języku polskim. Poszczególne funkcje uruchamiamy poprzez przyciśnięcie wybranego obrazka. Mata posiada regulację głośności. Wymiary to 70 cm na 50 cm. Zabawka jest przeznaczona dla dzieci już od 12 miesiąca życia. Z tą matą możemy bawić się na dwa sposoby. Możemy słuchać wesołych melodii lub realistyczne odgłosy i wierszyki. Zabawka mówi oczywiście po polsku. To co, włączamy matę i podgłośnie, żeby było lepiej słychać. To co, zaczynamy od pierwszego trybu.
Wierny, dzielny, mądry, szczery, ogon ma i łapy cztery, drzewa, krzaki obwąchuje. Lubi jabłka, marcheweczki, na kopytach podkóweczki, biega kłusem, galopuje, ogon z... Bardzo proszę, oto kotek. Skoczył z dachu wprost na płotek, gra z myszkami w chowanego. Kto? Każde dziecko dobrze wie, co myszka na obiad zje. Dwa ziarenka. Ptaszek doskonale znany, najzwyklejszy elemenek, raczej. Owieczka, jak wiecie, ma wełnę na grzbiecie i lubi wycieczki. Jak ten kogut dzieciaczek, co zwie się kurczaczek, nie lata, a skacze. Nie umie inaczej. Rogi.
Ma i kolczyk w uchu. Trawę albo siano w brzuchu. Czarno-biała lub brązowa. Kiedy z jajka się wykluje, skacze, biega, popiskuje. Żółw.
Przechodzimy do drugiego trybu zabawy, czyli melodii.
Pan Dumelek farmę miał,
Tak jak mogliście zauważyć, te naciskanie jest bardzo delikatne. Tutaj nie trzeba używać siły, żeby nacisnąć. Wystarczy delikatnie dotknąć. Tutaj wszystko gra. Mi zdecydowanie przypadły do gustu te odgłosy zwierząt. Na pewno dzieci będą zafascynowane. Do tego fajne jest to, że możemy taką matę położyć na podłodze, więc dla niemowląt uważam, że też będzie fajną i ciekawą zabawką. I dla starszaków można położyć też na stole. Dzięki takiej macie dziecko kształtuje zdolności motoryczne, rozwija wyobraźnię, rozwija świadomość muzyczną oraz pobudza wszystkie zmysły. Dzięki temu, że widzi zwierzątko, słyszy realistyczny odgłos, no i oczywiście wierszyk. Tutaj na samej górze znajduje się głośnik, a po odwróceniu możecie tutaj odkręcić i wymienić baterię w macie. Dodatkowo ta mata jest przyjazna rodzicom, ponieważ to jest zabawka, na którą nadepniecie, to nie zaboli Was stopa. A po drugie, zobaczcie, 3 ruchy i zabawka złożona i sprzątnięta. Bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!